Siemaneczko, z tej strony matik kropka p l, a to jest y, nasz pierwszy odcinek, czyli drugi ym, Skyblocka. Sorry, że tak długo nie było, ale starałem się jakoś tutaj wywalić to tutaj te dieta i udało się. Po kilku spadkach, ale dobrze, uratował mnie ten most. Ja, chyba jest trochę powiększona wyspa. I tutaj zrobię sobie przenośny sky, y, naszego generator kobla. O, coś tam wywaliło. Yy, dobra. Yy, zrobimy sobie ter-, powiększymy trochę tą wysepkę. Yy, tutaj. O, w tym miejscu. I zrobimy takie malutkie krateczki z dirta. I tutaj będzie taka duża platforma sadzonek. Więc ja... Ja idę zbierać kobla. Okej, już pozbierałem, to lecimy budowanie. Yy, z tym wszystkim. Yy, jak widzicie, to to co musi być jako tako yy, duże, bo to to to. Mm. Albo nie. Tu nie, bo to to będzie za, du-, za mała odległość. Będzie małe, za mała odległość. Może słyszycie takie coś, że stukam w klawiaturę, ale y, tak strasznie słychać, tak dziwnie już tak słychać. Już się coś dzieje z tą klawiaturę, że tak słychać ją, ale nie gram na laptopie. Coś się dzieje z tą klawiaturą i tak strasznie słychać. Dobra, i tu. Będę. Już trochę nie nadążę z tą klawiaturą, ale dobra. Tutaj jeszcze zrobimy trochę większe pole. Hmm, szerokość? A, jako tako to pole będzie, żeby to po prostu wyspa była nie du-, będzie duża. O, i tutaj się bardzo przyda, bo to będzie wychodzić za krawędź. Ło! Spadł, niestety.
Dobra, to tak. No i tutaj jeszcze. Mm, dobra, nazbieram sobie kobla, bo tu już mam mało. Więc zrobię cięcie. Okej, jak widzicie, tutaj poprawiłem sobie wszystko. Tutaj już mam ogromną platformę. Yy, poszedłem też to jeszcze tu, tutaj. Yy, tak. Tutaj. Nie, tu już pokazywałem. Yy, patrz, tak. Jak widzicie, już nie mam cobblestone'a, kilofa, nic nie mam. <coughs> Miałem tutaj taki mały problem. Tutaj właśnie zastygła mi woda. Zmieniła się w żółt. Ja wykopałem. Jak wykopałem, to się tutaj właśnie rozlała. Uciekałem, to się rozlała. I bum. I całe. I jak to wszystko zrobiłem? Się spaliło. Yy, to tak, wiaderka. Spaliłem. Wszystko to spaliło się, ale zostało tylko cobblestone. No i trochę kobla. Znaczy cobblestone i dębowe deski. No więc było masakrycznie, szczerze mówiąc.
Chyba zaraz wrócę.
Mm. A ja zapomniałem, gdzie mój crafting. Boże. Trzeba zrobić nowy, czekać na drzewko. No zajebiście. To będę czekał na drzewko. I w następnym odcinku pokażę, że to jest całe już obrośnięte, mam nadzieję. Więc dzięki, narka. Do zobaczenia do trzeciego odcinka Skyblocka.